Rozdział 12. Trening chodu. 12.1. Znaczenie chodu. Dla większości pacjentów umiejętność chodu stanowi główny cel terapii. Efektywny chód wymaga zdolności do wykonywania nagłej zmiany kierunku, do chodzenia tyłem, bokiem i w przód. Umiejętność wchodzenia i schodzenia z krawężnika, wchodzenia pod górę, po schodach, otwierania i zamykania drzwi zwiększa użyteczność czynności chodu. Dla osiągnięcia pełnej funkcjonalności każdy winien być w stanie położyć się na ziemi i podnieść się z podłogi do pozycji stojącej. Chód musi stać się czynnością wprawną do tego stopnia zautomatyzowaną, by osoba poruszająca się była jednocześnie zdolna do zwrócenia uwagi na otaczające ją środowisko zewnętrzne, jak na przykład obserwację nadjeżdżających samochodów podczas przechodzenia przez pasy. By chód był w pełni bezpieczny, dana osoba, u której podczas przemieszczania się wystąpiło zaburzenie równowagi, winna być w pełni zdolna do jej odzyskiwania, bądź to poprzez kontynuację chodu, bądź też dzięki umiejętnemu skorzystaniu z pomocy zewnętrznych. Wykonanie większej liczby kroków wymaga, żeby chód był tak efektywny energetycznie, jak jest to tylko możliwe. Przemieszczenie się z rozsądną prędkością w obrębie domu wymaga mniej energii i prędkości niż chodzenie po sklepie czy przejście przez ulicę. Dlatego też poszczególne osoby potrzebują odpowiedniej wytrzymałości i wprawy do pokonania niezbędnych odległości z odpowiednią prędkością. Znajomość poszczególnych faz prawidłowego chodu zezwala na właściwą analizę chodu patologicznego i właściwe zaplanowanie procesu terapeutycznego. 12.2. Wprowadzenie podstawy chodu fizjologicznego. 12.2.1. Cykl chodu. W celu zrozumienia chodu fizjologicznego istotne jest zapoznanie się z fachową terminologią związaną z jego analizą. Cykl chodu to rytmiczne powtarzanie podstawowej sekwencji ruchów. W literaturze fachowej można znaleźć opis klasycznego cyklu chodu składającego się z 7 podfaz, ale bardziej rozpowszechniony jest podział Perry'ego, dzielący cykl chodu na 8 podfaz. Cykl ruchów czy cykl chodu rozpoczyna się od zetknięcia pięty jednej kończyny dolnej z podłożem, a kończy się, gdy ta sama pięta ponownie styka się z ziemią. Cykl chodu podzielony jest na dwie główne fazy: fazę podporu i fazę przeniesienia, czyli wykroku. Faza podporu, czyli czas, kiedy kończyna styka się z podłożem, trwa 60% cyklu chodu. Pozostałe 40% to faza przeniesienia. To jest okres, gdy kończyna dolna odrywa się od podłoża i przemieszcza w przód. Inny podział cyklu chodu bazuje na fazie podwójnego podporu, kiedy obie stopy kontaktują się z podłożem, i na fazie pojedynczego podparcia, gdy tylko jedna kończyna dolna ma kontakt z podłożem.
Faza podwójnego podparcia występuje dwukrotnie. Po raz pierwszy następuje bezpośrednio po kontakcie pięty z podłożem, po raz drugi faza podwójnego podporu występuje tuż przed oderwaniem palucha od ziemi. Zbiega się ona wtedy w czasie z kontaktem pięty przeciwnej kończyny dolnej z podłożem. Fazę podporu można podzielić następująco. Kontakt początkowy, zwany również zetknięciem pięty z podłożem, kiedy to pięta styka się z podłożem po raz pierwszy. Stopa płaska, czyli faza amortyzacji, pełne obciążenie, oderwanie pięty i oderwanie palców. Faza podporu rozpoczyna się od kontaktu początkowego stopy z podłożem. Podłoże stopy płaskiej rozpoczyna się natychmiast po kontakcie całej stopy z podłożem. Ciężar ciała zaczyna być przenoszony na tę kończynę dolną, co pozwala na przejmowanie przeciwnej kończyny dolnej do rozpoczęcia fazy przenoszenia. W czasie tej fazy podporu kończyna dolna musi nie tylko przyjąć na siebie cały ciężar ciała, ale też pozwolić na kontynuowanie ruchu ciała do przodu. Kolejna podfaza podporu, etap pełnego obciążenia, następuje w czasie pojedynczego podparcia kończyny dolnej. Podfaza ta rozpoczyna się w momencie oderwania od podłoża przeciwnej kończyny dolnej i trwa do momentu, gdy środek ciężkości ciała jest nad przodostopień kończyny dolnej podporowej. Podfaza oderwania pięty rozpoczyna się od momentu oderwania pięty kończyny dolnej podporowej i trwa do momentu, kiedy pięta kończyny dolnej styka się z podłożem. Podczas tej fazy środek ciężkości ciała przemieszcza się w kierunku części przedniej stopy podporowej. Część końcowa fazy podporu stanowi oderwanie palców. Staw biodrowy i kolanowy zginają się, przyjmują pozycję zgięcia podeszwowego stopa, a palce ciągle pozostają w kontakcie z podłożem. W tym samym momencie kończyna dolna przeciwna kontaktując się z podłożem i przejmuje ciężar. W skład fazy przenoszenia wchodzą podfazy przygieszczenia, nazywana inaczej przenoszeniem początkowym, przenoszenia właściwego i hamowania, nazywana też przenoszeniem. Podczas przenoszenia początkowego stopa unoszona kończyny dolnej zostaje przez kombinację zgięcia w stawie biodrowym i kolanowym. Oderwana od podłoża, kończyna uniesiona przesuwa się w pozycji zakrocznej do przodu, tak by znaleźć się dokładnie na poziomie kończyny dolnej podporowej. W podfazie przenoszenia właściwego kończyna przesuwa się dalej w przód do swojej pozycji końcowej, która stanowi przeciwieństwo pozycji kończyny dolnej podporowej. Pod koniec tej podfazy zaczyna się prostować staw kolanowy, kość piszczelowa Ustawiona jest pionowo w stosunku do podłoża, a staw kolanowy przemieszcza się z pozycji zgięcia grzbietowego, staw skokowy, przepraszam, przemieszcza się z pozycji zgięcia grzbietowego do pozycji neutralnej. Po fazie hamowania kończyna dolna kończy fazę przenoszenia przez wykonanie pełnego wyprostu w stawie kolanowym. Faza ta kończy się w momencie kontaktu pięty z podłożem. 12.2.2. Czynności stawów tułowia i kończyn dolnych w czasie chodu fizjologicznego. W czasie chodu ogólny środek ciężkości, czyli OSC, jest w obrębie miednicy. Podczas chodzenia OSC przemieszcza się w górę i w dół, i w prawo i w lewo. Maksymalne przesunięcie w górę występuje podczas fazy pełnego obciążenia. Od tego momentu OSC obniża się i osiąga najniższą pozycję w fazie podwójnego podparcia. Przesunięcie boczne skierowane jest w stronę kończyny dolnej podporowej. Zużycie energii podczas chodu zależy częściowo od stopnia przemieszczenia się OSC. Czynność chodu jest najbardziej ekonomiczna, gdy przesunięcie pionowe i boczne są mniejsze niż 10 cm. Dla efektywnego i ekonomicznego chodu istotne są też ruchy tułowia i miednicy. Podczas fazy przenoszenia miednica po tej samej stronie wykonuje rotację w przód o 4 stopnie i obniża się tuż przed pierwszym kontaktem pięty z podłożem. Na końcu fazy podporu miednica po tej samej stronie wykonuje rotację w tył o 4 stopnie. Rotacja stawu barkowego i wymach kończyny górnej po stronie występują w kierunku przeciwnym do kierunku rotacji miednicy. Zatrzymanie tej przeciwstronnej rotacji zwiększa zużycie energii i uniemożliwia zwiększenie prędkości chodu. Faza podporu. Podczas kontaktu pięty z podłożem miednica po tej samej stronie rotuje się w przód, staw biodrowy jest w około 25-30 stopni zgięcia. Staw kolanowy jest wyprostowany, a skokowy przyjmuje pozycję neutralną. W celu pochłonięcia energii uderzenia pięty o podłoże, ekscentryczna praca mięśni zginaczy grzbietowych stopy powoduje zbliżenie przodostopia do podłoża, a staw kolanowy przemieszcza się do 15-20 stopni zgięcia. W podfazie pełnego obciążenia staw kolanowy i skokowy przyjmują pozycję neutralną 0 stopni. W wyniku przesuwania ciała w przód staw biodrowy częściowo w wyniku rotacji miednicy w tył ustawia się w pozycji relatywnego wyprostu rzędu 15 do 20 stopni. Podczas podfaz oderwania pięty i oderwania palców staw biodrowy i kolanowy zginają się w celu przygotowania kończyny dolnej do wykroku. W tym samym czasie staw skokowy zmienia swe ustawienie z 15 stopni zgięcia grzbietowego na początku oderwania pięty do 20 stopni zgięcia podeszwowego w czasie oderwania palców.
Faza przenoszenia. Tuż przed podfazą przenoszenia właściwego staw kolanowy ustawiony jest w pozycji 65 stopni zgięcia. To maksymalne zgięcie w czasie chodu. Staw biodrowy jest zgięty do 20 stopni, a skokowy przyjmuje pozycję neutralną. Podczas podfazy hamowania w czasie zmniejszenia prędkości kończyny dolnej miednica rotuje się w przód i ulega obniżeniu. Staw biodrowy osiąga pozycję 25 stopni zgięcia, kolanowy prostuje się całkowicie, a staw skokowy pozostaje w pozycji neutralnej. Ryc 12.1 AG. Cykl chodu. Prawa kończyna dolna, widok z boku. A. Kontakt prawej pięty z podłożem. B. Stopa płaska. C. Pełne obciążenie. D. Oderwanie pięty. E. Oderwanie palców prawej stopy i odbicie. F. Przeniesienie właściwe. G. Kontakt pięty z podłożem po podfazie hamowania. 12.2.3. Aktywność mięśniowa podczas chodu fizjologicznego. Praca mięśni w czasie chodu w znacznej mierze związana jest bądź to ze stabilizacją, bądź też hamowaniem poszczególnych części ciała. Większość pracy związanej z wykonywaniem ruchów związanych z przemieszczeniem się w przód pochodzi z momentu pędu ciała. W czasie całego cyklu chodu mięśnie zginacze i prostowniki tułowia zarówno stabilizują tułów, jak i zapewniają bazę pracy dla mięśni stawów biodrowych. Mięśnie brzucha i prostowniki kręgosłupa zapewniają stabilizację tułowia w każdej jego płaszczyźnie. Mięśnie prostowniki tułowia są bardziej aktywne po kontakcie pięty z podłożem. Ich znaczenie jest wtedy stabilizacja tułowia w celu lepszego przenoszenia ciężaru ciała. Prostownik grzbietu jest też aktywowany w fazie oderwania palców od podłoża. Mięśnie brzucha pomagają w rozpoczęciu fazy przenoszenia. Największe zaangażowanie prostowników stawu biodrowego obserwujemy od momentu ukończenia fazy przenoszenia. Hamują one prędkość przenoszonej kończyny. Są aktywne w czasie kontaktu pięty z podłożem i w podfazie stopy płaskiej. Absorbując energię uderzenia podczas podfazy pełnego obciążenia, właściwie nie obserwuje się aktywności tych mięśni, bo moment pędu ciała związany jest z przemieszczeniem względem ustabilizowanej stopy. Zapewnia wyprost stawu biodrowego. Największą pracę mięśnia pośladkowego wielkiego obserwujemy podczas kontaktu pięty z podłożem. Absorbuje on energię uderzenia pięty o podłoże poprzez kontrolę wyprostu i rotacji zewnętrznej stawu biodrowego i wyprostu stawu kolanowego. W czasie podfazy oderwania pięty od podłoża prostowniki biodra ponownie włączają się do pracy, wspomagając propulsję stopy. Mięśnie odwodziciele stawu biodrowego pracują podczas stabilizacji miednicy w płaszczyźnie czołowej. Zapobiegają nadmiernemu obciążeniu miednicy po stronie przenoszonej kończyny dolnej. Grupa odwodzicieli jest aktywna głównie podczas kontaktu pięty z podłożem i na początku fazy podparcia.
Naprężacz powięzi szerokiej napina się bardziej w drugiej fazie podparcia. Mięśnie czworogłowe uda i mięśnie kulszowo-goleniowe wykonują też większość swojej pracy w końcowej fazie przenoszenia i w początkowej fazie podporu. Mięśnie kulszowo-goleniowe napinają się, wspomagając zgięcie stawu kolanowego w końcowej fazie podporu i hamują prędkość przenoszenia goleni w końcowej fazie przenoszenia. Wspomagają one też mięsień pośladkowy wielki w czasie wyprostu stawu biodrowego. Mięsień czworogłowy uda uaktywnia się w końcowej fazie przenoszenia i w trakcie całej podfazy stopy płaskiej. Absorbuje on energię uderzenia pięty o podłoże i przeciwdziała sile zgięciowej tworzonej w podfazie stopy płaskiej. Zarówno mięśnie kulszowo-goleniowe, jak i czworogłowy uda nie są aktywne w podfazie pełnego obciążenia. W okresie tym staw kolanowy kontrolują mięśnie podudzia na końcowej części fazy podporu, prosty uda i mięsień biodrowo-lędźwiowy rozpoczynają przenoszenie kończyny dolnej. Mięśnie przedniej grupy piszczeli, czyli zginacze grzbietowe, pracują w fazie przenoszenia, podnosząc stopę do pozycji neutralnej 0 stopni bezpośrednio po kontakcie pięty z podłożem. Zmieniają one charakter swego wysiłku w pracę ekscentryczną. W celu obniżenia i kontaktu przodostopia z podłożem, zginacze podeszwowe stopy rozpoczynają pracę, gdy tylko stopa zostanie ułożona płasko na podłożu. Jako pierwszy napina się mięsień płaszczkowaty. Kontrolując przeniesienie piszczeli w przód, kontrolowanie ruchu piszczeli umożliwia bierny wyprost stawu kolanowego i wspomaga wyprost stawu biodrowego. W miarę przesuwania się ciała w przód względem unieruchomionej stopy do mięśnia płaszczkowatego dołącza się mięsień brzuchaty łydki. W końcowej fazie podporu wszystkie mięśnie zginacze podeszwowo pracują wspólnie, stabilizując staw skokowy i pozwalając na uniesienie pięty. Unieruchomienie stawu skokowego wspomaga zgięcie stawu biodrowego i kolanowego. Podczas oderwania pięty od podłoża mięśnie zginacze zginające podeszwowo stopę napięcie ciała w przód. Ryc 12.2 AG. Cykl chodu. Lewa kończyna dolna, widok z przodu. A. Kontakt pięty z podłożem. B. Stopa płaska. C. Pełne obciążenie. D. Oderwanie pięty. E. Oderwanie palców i odbicie. F. Przenoszenie właściwe. G. Kontakt pięty z podłożem po podfazie przenoszenia. Ryc 12.3 AH. Aktywność mięśniowa w cyklu Periego. AE. Faza podporu. FH. Faza przenoszenia. A. Kontakt pięty. B. Stopa płaska. Podpór właściwy. C. D. Oderwanie pięty. E. Oderwanie palców. F. Przenoszenie początkowe. G. Przenoszenie właściwe. H. Przenoszenie końcowe.
12.3. Analiza chodu, obserwacja i badanie manualne. Prawidłowy zakres ruchu w stawie biodrowym, kolanowym i skokowym jest niezbędny do przebywania w pozycji stojącej i treningu prawidłowego chodu. Ograniczenie zakresu ruchu w tych stawach spowodowane przykurczem stawowym czy stosowaniem ortez stwarza prawidłową fazę podporu i przeniesienia i ogranicza sprawność chodu. Każdy z nas potrzebuje odpowiedniej siły mięśni, stawu skokowego, kolanowego, biodrowego i tułowia, by wstać i chodzić bez pomocy zewnętrznej. Do utrzymania równowagi ciała, do prawidłowego chodu konieczna jest odpowiednia synchronizacja napinania i rozluźniania poszczególnych grup mięśni. W celu zwiększenia siły mięśni do poziomu potrzebnego w czynności chodu stosuje się ćwiczenia na macie i na stołach terapeutycznych. W celu analizy czynności chodu zacznij od obserwacji prowadzonej we wszystkich trzech płaszczyznach. W pozycji stojącej zwróć uwagę na osiowe ustawienie głowy i odcinka szyjnego obręczy barkowej, górnej części tułowia lędźwiowego odcinka kręgosłupa, miednicy, stawów biodrowych, kolanowych i stóp. Badanie chodu nie koncentruje się tylko na ruchu kończyn dolnych, lecz też na symetrii ustawienia kończyn dolnych i ruchu miednicy, rotacji górnej części tułowia i ruchu kończyn górnych. Sprawdź zaopatrzenie ortopedyczne pacjenta, jak balkonik, laski, ortezy lub protezy i oceń stopień zużycia i starcia podeszwowych części butów pacjenta. Dokonaj analizy tempa wytrzymałości i stopnia niezależności pacjenta podczas chodu. Obserwuj sposób chodzenia pacjenta z przodu, z tyłu i z boku jednego i drugiego. Jeśli jest to możliwe, poproś pacjenta, by przemieszczał się w tył, w bok i w przód. Ryc 12.4 AC. Obserwacja pozycji stojącej w warunkach statycznych AB, płaszczyzna czołowa, C, strzałkowa. W płaszczyźnie strzałkowej zwróć uwagę na nadmierne lub zbyt małe zgięcie i wyprost tułowia, stawów biodrowych, kolanowych i skokowych. Sprawdź, czy długość i czas trwania kroku prawej i lewej kończyny są sobie równe. W płaszczyźnie czołowej zwróć uwagę na asymetrię pomiędzy prawą i lewą stroną ciała, oceniając boczne ruchy tułowia, pochylenie miednicy i opadanie, naprzemienną rotację górnej i dolnej części tułowia i ruchy kończyn dolnych i górnych, szerokość płaszczyzny podparcia w czasie chodu, odwiedzenie, przywiedzenie lub ruchy obwodzące stawów biodrowych, boczno-przyśrodkową stabilizację stawów kolanowych i skokowych. W manualnej ocenie chodu umieść swoje ręce na miednicy pacjenta i próbuj wyczuć, co się dzieje podczas chodzenia. Połóż ręce na grzebieniu biodrowym, tak jak podczas oporowania uniesienia miednicy podczas oceny. Nie oporuj ruchu i nie stosuj aproksymacji. Staraj się czuć ruch i w razie potrzeby delikatnie wspomagaj jego wykonanie.
Na analizę chodu składa się też ocena kontroli postawy ciała, np. analiza reakcji równoważnych i obronnych. Zawsze musimy sprawdzić, czy czynność chodu wykonywana jest na poziomie wprawy, to znaczy, czy jest na tyle zautomatyzowana, że pacjent może jednocześnie zwrócić pełną uwagę na otaczające go środowisko zewnętrzne, czy wykonywać w czasie chodu inne zadania. Częścią ćwiczeń chodu jest zawsze nauka łączenia czynności podwójnych. 12.4. Podstawy teoretyczne treningu chodu. Ćwicząc z pacjentami w pozycji stojącej i prowadząc trening chodu, wykorzystujemy wszystkie podstawowe zasady i wiele technik PNF. Właściwie wykorzystany opór zwiększa możliwości równowagi i umiejętności ruchowe pacjenta. Oporowanie silniejszych ruchów w czasie stania i chodu powoduje wyeliminowanie pobudzenia do słabszych mięśni tułowia i kończyn dolnych. Te słabsze mięśnie będą się napinały niezależnie od tego, czy są stosowane ortezy lub inne pomoce zewnętrzne. Zdarzają się jednak sytuacje, gdy stan medyczny lub fizyczny pacjenta nie pozwala na zastosowanie oporu. W takich przypadkach terapeuta winien posłużyć się wszelkimi koniecznymi sposobami wspomagającymi ćwiczenia, ale przez cały czas powinien wykorzystywać pozostałe techniki podstawowe, komendy słowne, kontakt manualny czy nawet aproksymacje, jeśli jest to tylko przydatne. Wraz ze wzrostem możliwości ruchowych pacjenta należy zezwolić, a nawet zachęcić go do maksymalnego samodzielnego i niezależnego stania i chodzenia. W czasie prowadzenia takich sesji terapii nie powinno się stosować bodźców słownych i fizycznych, a wyjątkiem aktywnej asysty prowadzonej w celach bezpieczeństwa. Pozwól pacjentowi na samodzielne rozwiązywanie problemów i korekcję popełnianych czynów. W czasie treningu chodu istotne jest naprzemienne oporowanie czynności chodu i pozwalanie pacjentowi na samodzielny chód po odtworzeniu danej czynności ruchowej. Ćwiczenia oporowe stosuje się do zwiększenia siły mięśniowej. Przy leczeniu poszczególnych dysfunkcji stawowych i mięśniowych kończyn górnych i dolnych można stosować oporowanie czynności chodu, np. można ćwiczyć mięśnie zlokalizowane bocznie i przyśrodkowo w okolicy stawu skokowego przez wyhamowanie chodu w bok. Mięśnie obręczy barkowej i stawu łokciowego nadgarstkowego i ręki są ćwiczone, gdy pacjent trzyma poręcze do nauki chodu i wykonuje ćwiczenia równoważne lub ruchowe z oporem. W czasie ćwiczeń czynności chodu można posłużyć się technikami PNF. Rytmiczne zapoczątkowanie ruchu, odtwarzanie ruchu czy kombinacja skurczów izotonicznych pomaga pacjentowi w nauce podstawowego ruchu.
lub zmianie pozycji. Wykorzystanie stabilizacji zwrotnej lub stabilizacji rytmicznej poprawia stabilność. Zastosowanie dynamicznej zwrotności ciągłej i zmniejsza zmęczenie pacjenta i poprawia koordynację ruchu. Dla poprawy funkcjonalnych możliwości ruchowych wykorzystaj te techniki relaksacyjne. Ryc 12.5 AB. Manualna ocena chodu bez zastosowania oporu czy aproksymacji. Pacjent z porażeniem połowicznym. 12.5. Procedury treningowe w nauce chodu. Główną częścią ciała wykorzystywaną do stymulacji chodu jest tułów. Zastosowanie aproksymacji przez miednicę w fazie podporu i odruchu na rozciąganie podczas przenoszenia stymuluje mięśnie kończyn dolnych tułowia. Właściwe ułożenie rąk terapeuty pozwala na kontrolowanie pozycji miednicy pacjenta przez zwiększenie w zależności od potrzeb jej przednio- lub tylnego pochylenia. Dzięki pobudzeniu stabilizacji i ruchów miednicy zwiększa się efektywność pracy kończyn dolnych. Ręce terapeuty mogą być też umieszczone na obręczy barkowej lub głowie pacjenta w celu stabilizacji lub pobudzenia ruchów rotacji tułowia. Opór zastosowany w czasie ćwiczeń równoważnych czy uruchamiających jest bardziej efektywny, gdy przyłożony jest w osi skośnej. Terapeuta kontroluje kierunek przyłożenia siły dzięki ustawieniu swego ciała w odpowiedniej diagonalnej. Pozycja terapeuty umożliwia mu też wykorzystanie własnego ciężaru ciała do wykonania kompresji czy zastosowania oporu. W czasie oporowania czynności chodu wykorzystuje się nadmierne, zwiększone ruchy fizjologiczne. W czasie przenoszenia ciężaru ciała oporuje się ruchy ciała o dużej amplitudzie. W czasie chodu ruchy miednicy mają własny zakres, a stawiane kroki są dłuższe. Oporowanie ruchów o większej amplitudzie pozwala pacjentowi zwiększyć siłę i wprawę potrzebną do przyjęcia swobodnej pozycji stojącej i poprawnego chodzenia w warunkach dnia codziennego. 12.5.1. Aproksymacja i rozciąganie, czyli kompresja i stretch. Zastosowanie kompresji ułatwia skurcz mięśni prostowników kończyn dolnych i stymuluje stabilizację tułowia. Istotne znaczenie ma wykorzystanie aproksymacji w odpowiednim momencie fazy podporu. Po raz pierwszy aproksymacja stosowana jest zaraz po kontakcie pięty z podłożem w celu ułatwienia obciążenia ciężarem ciała. Aproksymacja może być powtarzalna wielokrotnie w dowolnym momencie fazy podporu w celu zapewnienia właściwego przenoszenia obciążenia ciężarem ciała. W celu wykonania aproksymacji umieść nasady obu rąk na przednich krawędziach grzebieni biodrowych, powyżej kolców biodrowych przednich górnych, czyli KBPG. Palce są skierowane w tył i do dołu, zgodnie z kierunkiem przykładanej siły. Utrzymaj miednicę pacjenta w delikatnym tyłopochyleniu. Siła wywarta przez aproksymację powinna być skierowana przez guzy kulszowe w kierunku pięt pacjenta. Zastosuj szybką kompresję i utrzymaj w czasie wprowadzenia oporu. Środki ostrożności w czasie wykonywania aproksymacji.
W celu zapobieżenia uszkodzeniom stawów nadgarstkowych ustaw je tylko w kilkustopniowym wyproście w stosunku do pozycji neutralnej. Dla uniknięcia zmęczenia i objawów bólowych w rejonie stawu ramiennego w czasie wykonywania aproksymacji wykorzystaj ciężar swego ciała. Utrzymaj stawy łokciowe w pozycji prawie pełnego wyprostu, tak by ciężar Twego ciała mógł być przenoszony przez kończyny górne. Twoje ręce winny pozostać na kościach biodrowych w celu uniknięcia bólu i tworzenia siniaków w obrębie tkanek brzucha i rejonie kolców biodrowych przednich górnych, czyli KBPG. Odpowiedź na rozciąganie pobudza napięcie mięśni brzucha i zginaczy kończyny dolnej wykrocznej. Właściwym momentem na zastosowanie rozciągania będzie chwila, gdy kończyna nie będzie obciążona ciężarem ciała, czyli podfaza oderwania palców. W celu wykonywania odruchu na rozciąganie w rejonie miednicy zastosuj taki sam chwyt jak przy kompresji. Kiedy kończyna dolna pacjenta jest odciążona, przesuń miednicę do tyłu i w dół. Kierunek rozciągnięcia jest taki sam, jak stosowany we wzorcu przedniego uniesienia miednicy. Środki ostrożności w czasie wykonywania aproksymacji. Ręce terapeuty winny zostać na grzebieniu kości biodrowej, nie pozwól na ich ześlizgnięcie się w kierunku KBPG. W celu rozciągnięcia miednica winna być przemieszczona w dół i do tyłu. Uważaj, by nie rotować tułowia pacjenta wokół kończyny dolnej podporowej. 12.5.2. Zastosowanie aproksymacji i odruchu na rozciąganie. Pozycja stojąca. Wykorzystaj aproksymację w celu porównywania równowagi i przemieszczenia ciężaru ciała. Zastosuj opór natychmiast po uzyskaniu początkowego skurczu mięśni. Kierunek przyłożonego oporu decyduje o tym, które mięśnie są stymulowane w danym momencie. Opór przyłożony po skosie w tył pobudza do pracy i wzmacnia przednią grupę mięśni tułowia i kończyn. Opór przyłożony po diagonalnej w przód stymuluje i wzmacnia mięśnie tylnej grupy tułowia i kończyn. Opór przyłożony w płaszczyźnie rotacyjnej stymuluje i wzmacnia wszystkie mięśnie tułowia i kończyn, które wykonują ruchy skrętne. Ryc 12.6a. Aproksymacje stosowane przez miednicę. B. Aproksymacje stosowana przez łopatki. Zastosowanie aproksymacji oporu w rejonie obręczy barkowej stawia większe wymagania mięśniom górnej części tułowia. W celu wykonania aproksymacji połóż ręce na szczycie obręczy barkowej. Przy wykonaniu jakiegokolwiek nacisku w dół upewnij się, czy kręgosłup pacjenta jest prawidłowo ustawiony. Chód. Poniższy opis odnosi się do sytuacji, gdy pacjent idzie w przód, a terapeuta jest ustawiony przed pacjentem. Te same zasady obowiązują, gdy pacjent przemieszcza się w tył lub w bok. Gdy pacjent idzie w tył, stań za nim i skieruj swój opór w dół i do przodu.
Podczas ćwiczeń równoważnych i ćwiczeń chodu w bok stań z boku pacjenta i skieruj opór w dół lub w bok. Kończyna dolna przenoszona. Rozciągnięcie i opór stosowany na ruch miednicy do przodu i w górę pobudza do pracy zarówno sam ruch miednicy, jak i zgięcie stawu biodrowego. Ruchy te są niezbędne do przeniesienia kończyny dolnej w przód. Dodatkowym sposobem na pobudzenie do pracy mięśni zginaczy stawu biodrowego jest zmiana prawidłowej kolejności ruchu. Można tego dokonać przez utrzymanie ruchu miednicy do czasu, aż staw biodrowy zacznie się zginać, a kończyna dolna przesunie się w przód. W pierwszej fazie przenoszenia podczas chodu fizjologicznego pochylenie miednicy jest minimalne, ale napięcie mięśni tułowia i brzucha musi być wystarczające do kontrolowania prawidłowego przeniesienia kończyny dolnej. Kończyna dolna podporowa. Stosowanie aproksymacji połączonej z oporem na ruch miednicy w przód pobudza i wzmacnia mięśnie prostowniki. Wprowadzenie aproksymacji skierowanej w dół i w tył na kończynę dolną podporową w czasie jego po kontakcie pięty z podłożem ułatwia przeniesienie ciężaru ciała. W celu utrzymania właściwego obciążenia kończyny dolnej podporowej można wykonać kompresję w dowolnym momencie fazy podparcia.